Uwaga, uwaga.
Co tu jest? <gasps> Jaki zapakowany! Uuu! Wyciągaj to! W tym pudełeczku!
Popatrz. Patrz.
Tu masz prezent! Tu masz prezent w tym pudełeczku!
Tu! Ło, fanfary! Uhuhu! Ale jumpreza! Co ty tutaj masz? O, jakaś kartka. Co tutaj masz?
Musicie to.
Ojej.
Ojej, oje.
Czy to jest jakaś... Tu, tu masz prezent. Tu jest chyba taka ta, ta bransoletka na rączkę. Justyś, daj tatu, mama ci założy. Zobacz, z takim pieskiem. A ty lubisz pieski, masz.
Daj rączkę.
Tą rączkę? Jaka piękna. A tutaj coś jeszcze masz.
Coś jest.
Uuu.
Co to jest?
Jakiś liścik od cioci.
To jest chyba gwarancja jakaś.
Mmm.
A tu masz liścik. Otwieraj.
Laurka dla ciebie.
Kto jest dziś królową? Ty! No jasne, że ty! Jesteś królową?
Tak.
Wszystkiego najlepszego, wasza wysokość. Uśmiechu na twarzy, dużo zdrówka i radości oraz góry prezentów. Tego życzą Justynce, ciocia Ewa i wujek Wojtek. Dziękujemy!
Hurra!
Tam co jest?
No tutaj miałaś bransoletkę.
Na rączce.
Zobacz, jaka piękna.
No bo to jest na rączkę.
Tu jest.
A tam co jest?
Tam jest już pusto. To jest takie opakowanie.
To było wa-
Mam ci wyciągnąć ten, tą folijkę. Aha, ten papierek. Dobrze. No tu już nie ma. Koniec. <laughs> Tu masz! Zobacz, jaka piękna bransoletka. Pokaż Antosiowi, jakiego masz pieska.
Mogę
Tu jest!
Na rączce.
Ninia, ty to widzisz, co ty dostałeś? Zobacz, jaki piesio.